Elo, no to teraz będzie parę słów o tym, dlaczego wybory są takie ważne. U siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol. Święte słowa świętnego człowieka, czyli mojego taty. To motto odnosi się nie tylko do budowlanki. Stosują je wszyscy porządni specjaliści. Wyjątkiem są piłkarze reprezentacji Polski. Oni robią odwrotnie. U siebie grają na odpierdol, ale w obcych klubach. Jak dla siebie. No ale to tak przy okazji. Polacy w Polsce są u siebie, wiadomo. No i teraz, żeby nie było, żeby tak ktoś z zagranicy przyjedzie i powie: ło panie, kto tu tak panu spierdolił? Co zrobić, żeby tak nie gadali? Odpowiedź jest prosta. Zapamiętaj, piętnastego października idź na wybory i głosuj jak dla siebie. Bo jak mówi Księga Ulicy, kto w wyborach nie głosuje, ten później w speluno nie baluje. Nara!
Tak śpiewa cały Grochów po nocy. Tak śpiewa cały Grochów całe dnie.